No i witam już w kolejnym odcinku. Pojeździmy sobie Viperem RT, tak jak już wspomniałem. Na medalu, którym niestety, ale nie udało mi się wygrać. Weźmiemy sobie... O, i tu teraz mogę zrobić wyjątek, o. Teraz zrobimy wyjątek, wystartujemy sobie w kwalifikacjach. O, że tak powiem. Sobie wystartujemy, a co tam? Zdeklasujemy sobie stawkę. Jak macie to auto, to już macie po prostu zarobek ogromny. Nie możecie się dorabiać wszystkich aut, jakich chcecie, nie? Że już macie luz totalny. Zobaczcie, jak leci. Jak szalony. Ja nie muszę specjalnie w trawę wjeżdżać, żeby coś ścinać albo coś, żeby kogoś tam, nie wiem, złapać czy coś. Już proszę, 100. Tamtym to nawet do 90 chyba nie dochodziłem. Także sami widzicie, co się tutaj dzieje. Trochę spuścić gaz, bo no nie jest źle, dobrze. Proszę, czas Evo trójki na rozgrzewanym okrążeniu i niewiele gorszy. Tylko 28 tysięcznych. Czy daje mi to gwarancję na pierwsze miejsce? No chyba tak, mi się wydaje. Chociaż nie wiem. Pewnie, o Jezu. Plus, plus. Pierwsze miejsce. Za pole position jest oczywiście nagroda pieniężna. Ile? 10 tysięcy, no to dlatego. No proszę. No tak chcę tak zarobić z 300 tysięcy. No to już będzie wygrana w kieszeni. Na bank. Jak ja jestem pierwszy w kwalifikacjach, to miazga będzie. Mogę ewentualnie pobić się samym sobą teraz. Nie, z czasem, o. Z Evo trójką. Ile Evo trójka utraciło do... No. O proszę, nie ma NSX-a. A to kurde, szczwany lis. No proszę. A widzisz. Bo to troszkę mi TRD tak trochę przytłumił i ten czas okrążenia będzie chyba około 39 sekund, albo nawet i więcej. No. 38,6. Dobra. 30. O, lepiej chyba. No proszę. 38,4, a to dopiero pierwsze okrążenie. Także no rewelacja. Panowie. I panie, jeżeli są w tej setce widzów. 63 w milach, dobrze. Oj, tam było ciężko.
To będzie kosmiczny czas okrążenia, 34 sekundy z czymś. No, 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 trzymaj, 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 trzymaj. Dobrze. No, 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 za szybko, ale trzymał się, kurde, skubany. Zobaczycie jeszcze, jak mi się uda, ale kupię drugiego Vipera RT, bo będzie mi w końcu stać, to pokażę wam, jak wygląda sportowa wersja tego auta, bo już mniej więcej kojarzycie z filmiku, ale z innego konta, jak już się przejechałem, że tak powiem, takim sportowym RT10. Dobrze. Płynnie, ładniutko, wszystko czysto idzie. Elegancko, jak woda w kiblu normalnie. No wiadomo, no auto jest... Jeśli się lubi ślizgać, to wiadomo, to już tylko kwestia doświadczenia, prawda? To i tak nie jest źle, także widzimy, że daje radę. Ale będzie chyba troszkę słabszy czas, widzę. Albo lepszy, no nie wiem, słabszy chyba. No słabszy, ale i tak nieźle. Oj, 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 dobra. Widzę, że tutaj kłopot jest z utrzymaniem. Leciutki. Dobra. Zobaczcie, jaki czas, zobaczcie, jakie są czasy, a jaki miał Evo trójka. 3.19, ja mam 2.40, już jestem tutaj, już zaraz będę prawie kończył, jeszcze trochę może do 3 minut poniżej, nie, no nie, poniżej 3 minut to nie będzie chyba. Chyba. A może? A może? Będzie 3 minuty poniżej, no proszę. Aha, no to będzie deklasacja, 2.57, 129. Aż o 22 sekundy szybszy od Evo trójki, mojej poprzedniej, której się pozbyłem oczywiście. No proszę. I nie ma oczywiście w stawce NSX, no bo jakby inaczej, prawda? To jest bezczelne. To jest kurde bezczelne. Kurde. Chamskie. To było chamskie. Jakby nie było wtedy NSX, to bym miał medal z głowy. Ale bym nie kupił Vipera, to bym nie mógł się jak dorabiać, nie? Także no, stało się i dobrze, i źle.
Jednocześnie też pokazuję, jak mocny jest Viper RT10. Kolejny medal, szybciutko, jedziemy już, nie czekamy. Kwalifikacje, tak, przejedziemy się, a co tam? Ile? Minuta 9,5. No, to tak równoważny czas z NSX-em, powiedzmy. To jest taki równoważny czas. Myślę, że będzie chyba ciut lepszy. Tylko że on właśnie Evo trójka z rozbiegu, a ja ze startu, także tutaj też będzie różnica. Znaczna. Coś mi się wydaje. Mhm. Proszę, proszę bardzo, proszę, jak pięknie wchodzi. Elegancko. O, trochę tu spuszczam gaz i... Trochę, no wiadomo, ślizga się ślizga, to trzeba dużo kontrować, ale generalnie to jest dobrze. No to troszkę mnie wyniosło, ale jest ok. Całe 60 do tej do jedynki musiałem zejść. Leciutko. No. Ładnie. Ładnie na razie idzie, wszystko ładnie. Tam pomalutkie, malutkie takie błędy są w postaci tam jakieś tam ścipła trawy, takie pobocza, takie malutkie, takie... Tam... Boty też się tak mylą. Tutaj nawet wjeżdżają na to miejsce, zaraz po wyjeździe. Minuta i... 5? Będzie 9? Ja mam chyba nawet lepiej. Coś mi się wydaje. No lepiej, uuu, i to aż o 30. Ze startu, a nie z rozbiegu. No to już nie myślę, jaki będzie czas z rozbiegu, to byłaby już masakra. Po prostu. No, 6 sekund, no widzicie. Pole position gwarantowane, nie? Przepaść po prostu. Tylko nie ma NSX-a, nie? No niestety, no. To już nie jest walka, no. To już jest takie skrzywdzenie losu, tak? Że wtedy mógł nie być NSX i mógłbym wygrać, tak? Bym miał większą swobodę, tak? A tak to dupa zimna, niestety. Muszę się mordować w tym medalu drugi raz. To byłbym już parę... Jeden medal do przodu, o, że tak powiem. I parę minut. Cennych. No, TRD ma lepszy start, widzę. A, na chwilę tylko. I widzicie, zobaczcie, jak Viper odchodzi. Nie ma o czym gadać. Odchodzi. Już, już, już. Już się chowają, że tak powiem. Już się tam skupiają na sobie. Nie ma co. Proszę bardzo. Elegancko. Jeszcze lepiej jak wcześniej. Teraz mi trochę klatki spadły, dlatego że gram w grupie i w grupie widocznie jest więcej obiektów, że tak powiem, i dlatego mi klatki spadają, dlatego mieliście w kwalifikacjach tam około 27-8 klatek, a ja teraz mam około 22, więc jest różnica, to dosyć taka spora. Mały błąd na wyjściu.
No to tutaj lepiej, dużo lepiej. A tak się to wszystko równoważy. Widzimy. RT10. Oj, no nie przyczepił się troszkę, ale jednak no, trochę. Dużo nie brakowało, żeby wypaść. Ojej, no, teraz to już było naprawdę poniżej krytyki, ale dobra. Chciałem zrobić co innego. Wygrano co prawda i tak w kieszeni, bo przewaga będzie, myślę, że spora. No, o pół sekundy gorzej niż w kwalifikacjach. No to ze startu. Prawda, a nie z rozbiegu. Teraz będzie czas z rozbiegu, że tak powiem. Zobaczycie, jaki będzie czas z rozbiegu. O ile się nie pomylę. No tu można sobie kawałek wyjechać. Tu jest akurat taki fragment, że łatwiej, bo nawet lepiej możesz wejść w tamten zakręt, co był. W tamtą sekwencję. No, o tutaj malutki błąd, widzę, też się nie zmieściłem. Problemy. Dobra. Widzimy, że... Oj, no tutaj troszkę za szybko, jedziemy. Ryzykownie, ale się utrzymał. Troszkę musiałem gazu odjąć. No, dobrze. Teraz zobaczycie, jaki będzie czas z rozbiegu. 5:58 Evo trójki czas. Będzie pobity, będzie pobity, mówię wam. To nie ma o czym gadać, także... To będzie totalne prowadzenie. O ile coś się dziwnego nie stanie. Pięknie. O to właśnie mi chodziło. Takie właśnie wejście w zakręt. Prawidłowe. No, minuta dwie, proszę bardzo, macie. Się trochę powiem, zamyśliłem, za bardzo się skupiłem na jeździe. I widzicie, minuta dwie. Także no widzicie, jest różnica, jest różnica. I to taka dosyć. No.
Dobra, dobra, trzymaj, trzymaj. Minuta 1, no pięknie. Pytanie, czy da się poniżej minuty to zjechać? No chyba tak. Chociaż nie wiem. Musiałbym jakiś mega... No teraz na pewno bym nie uzyskał poniżej minuty w takim stylu. Pokonując te fragmenty, także no raczej nie. Oj, no. Boska trawa. Minuta 1 z groszami. O, nie jest źle. Nie jest źle. Bywało gorzej. Proszę. Dobra. Trzymaj, trzymaj. O, super, super, dobrze złapał przyczepność i to idealną. No i o to mi chodziło właśnie, kurde, no to jest to. No nie. Jednak nie ma co ryzykować tutaj. Już tak. No bo tutaj też jednak trochę przegiąłem z tą prędkością. Minuta 1 i 2 niecałe dziesiąte. Więc będzie pobity czas, chyba raczej już nie. Ani nikogo nie zdubluje niestety. Albo istety. To znaczy, że tempo między nimi było dosyć równe. Dobra. Pytanie, czy będzie poniżej minuty 1. No nie wiem. Szczerze nie wiem. Chyba nie. Może? No, minuta 1:49. No i tak ładnie, 5:16. Zobaczcie, jaka przepaść, aż 42 sekundy. Między Evo trójką a RD10. No o czym my gadamy? Viper ma 449 koni, a Evo czwórka, którą widzicie, ale znaczy ja miałem trójkę. Ma 266, no to sorry, ale jest aż 160-170 koni różnicy. No i widzimy deklasację totalną. A ja zapraszam do kolejnej części.